Cześć, witajcie. Testujemy dzisiaj orzechy kakaowca. Tak ta paczka wygląda, jak widzicie, już jest otwarta, moja mama otworzyła ją. Tak to wygląda. Dostałam jednego orzeszka. Zobaczymy, jak to smakuje. Zapach bardzo dziwny. Tak mi śmierdzi trochę skarpetami. Ja już próbuję. O mój Boże. Jakie to gorzkie. Wiecie co? Smakowo. To tak smakuje, jakbym zjadła stare orzechy. Tak to smakuje według mnie. Jest bardzo gorzkawe. <laughs> Jest okej, jak do buzi się wsadzi, ale jak się rozgryzie, to jest już masakra. Więc nie polecam Wam tego produktu. Cześć. Widzicie moją kolekcję Pringles. Tu mamy taki smak. Taki, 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 taki. I to będziemy wszystko próbować, testować. To i to jest kupione przez sklep Screamy. Już Wam pokazuję te dwa kolejne TO. Są kupione w Lidlu, a reszta jest w różnych sklepach kupionych. Chciałam całą kolekcję zebrać. Witajcie, rusza nowa seria filmików na takiej zasadzie, że Wy będziecie dawać mi wyzwania żywnościowe, powtarzam, żywnościowe, nie inne. No i ja będę starać się te wyzwania spełniać, ale oczywiście ilość filmików wrzucanych w ciągu miesiąca będzie zależeć od ilości wyzwań, jakie wymyślicie, więc zapraszam, podejmę się tego wyzwania, więc zapraszam o dawanie pomysłów pod filmikiem w komentarzu. Żelki oczywiście mówiłam we wcześniejszym filmiku, że te żelki już jadą, ale chcę Wam powiedzieć, przybliżyć, jak one może wyglądają. Dawałam za nie 6,49. Są to żelki oczywiście firmy Haribo. Tak wyglądają. Może powiem Wam od razu, ile kalorii mają. Taka paczka ma 200 gram. W 100 gramach 369 kalorii, czyli tragedii nie ma. Już Wam mówię, jak po otwarciu, jaki jest zapach i w ogóle. Mówię, bo ja już je wielokrotnie jadłam, ale po prostu chciałabym na potrzeby filmiku pokazać, jak one smakują, wyglądają, jaki jest zapach. Oczywiście moje się zdążyły trochę spłaszczyć, ale zapach bardzo przyjemny zapach, taki słodki. Taki zapach słodki, jak otworzycie czasami gumę rozpuszczalną. Taki jest zapach.
No piękny, piękny zapach. Tak to wygląda, tylko widzicie, to powinno być bardziej okrągłe. W moim przypadku się to trochę spłaszczyło. Tak to wygląda. Oczywiście słodkie. Ten środek smakuje tak, jakbyście jedli gumę rozpuszczalną o smaku takich owoców leśnych, tak bym to ujęła. I z zewnątrz taką powłoką. Ona ma taki dziwny smak. Mi się wydaje, że bardziej czuć ten środek właśnie, ale ten taki zewnętrzny, no też ma jakiś to smak. Ciężko mi jest powiedzieć jaki. Takiej żelki bezsmakowej. Mówię, ten środek jest guma balonowa, a to taka żelka bezsmakowa. Więc mogę Wam to bez problemu polecić, więc polecam żelki. Są ok. Oczywiście chciałabym Wam pokazać mojego pożeracza żelek, czyli moją aktoreczkę drugiego planu. Jest to moja aktoreczka drugiego planu, która bardzo nie lubi żelek, jak już wiecie, czyli lubi żelki. Nie ma. Już zjedzona żelka. Mówię, ona bardzo lubi żelki, więc pożeracz żelek. Tamusiu. Wariatka. Kupić wszystkie smaki dostępne Skittlesów, tak? Albo tak mi się wydaje, że wszystkie dostępne na polskim rynku. Chyba że, nie wiem, chyba że nie kupiłam wszystkich, więc zostawcie komentarz na dole, czy udało mi się kupić wszystkie, czy się nie udało kupić wszystkich. Te paczki mają po 38 gram. Tu będziemy testować, próbować, jak to smakuje, bo jeszcze mam te Skittles o smaku tropikalnym, ale te sobie zostawiam.
Jakie w paczkach są kolory dostępne. To może lecimy po kolei. Zaczniemy od czerwonej paczki. Z czerwonej, żółty smak. Cytryna. Pomarańcz. Chyba limonka. Czerwony. Truskawka, malina. Fioletowy. Chyba winogron, tak mi się wydaje. Tak dla mnie to smakuje. Teraz z zielonej paczki, żółty kolor. Ananas. Powiem wam, nie mogę ocenić wam tego smaku, ale bardzo dobry. Pomarańczowa.
Aktorka drugiego planu się czai. Tego też nie mogę wam powiedzieć, co to za smak. Ten różowy taki sobie jest. Dziwne połączenia. Ten też powiem wam dziwny smak. No nie jestem w stanie wam powiedzieć, co to było. Teraz z fioletowej paczki. Bardzo dobre. Taki winogronowy smak. Zielona. Też bardzo znajomy smak, ale też, tylko mówię, bardzo znajomy smak. O, wam tu pokażę moją aktoreczkę. Tamusiu. Ej, co się chowasz? No co się chowasz? Stoi, ona też by chciała przetestować, ale pieski nie mogą, no nie mogą. Bum. Bardzo dziwne smaki, ale powiem wam, dobre. Tu mówię, było bez problemu do cenienia. W tej zielonej już nieco gorzej, w fioletowej już w ogóle. Ale jest okej, wam pokażę może od razu moją aktoreczkę, jak ona zawsze, jak testuje, gdzie ona sobie zawsze najczęściej przebywa. Sobie siedzi obok. Tamusia. I zagląda, jak testuje. Oto chwila prawdy z moją aktoreczką drugiego planu. Dam jej Skittlesa owocowego. Taki. Zobaczymy, czy zje. Oj, chyba coś mojej aktoreczce nie zje. Nie zje. Tamusiu.